No, jedną z takich działalności, można powiedzieć, która była uznawana za reklamę aptek, to były programy lojalnościowe, które jeszcze przed 2012 rokiem były w niemal wszystkich aptekach sieciowych, małych, indywidualnych. I te programy lojalnościowe polegające na tym, że pacjent za zakup otrzymywał jakieś punkty, naklejki, które potem mógł wymieniać na inne produkty, często zupełnie niezwiązane na przykład z działalnością apteki, bo sam pamiętam, że pracując w aptece, w takim programie gdzieś tam ta apteka funkcjonowała i na przykład za punkty pacjenci otrzymywali patelnię, więc było to dosyć zaskakujące i dziwne jak na tamte czasy. A teraz już tego nie ma tak naprawdę, bo te programy lojalnościowe w wyniku tego zakazu reklamy aptek zostały, można powiedzieć, wyrugowane z aptek. Ale okazuje się, że jedna z sieci aptecznych ostatnio poinformowała, że program lojalnościowy, który ona prowadzi do tej pory w swoich drogeriach, także będzie obejmował apteki. I zastanawiam się, co pani sądzi na ten temat. Czy jest to wyjście o krok dalej od konkurencji, jeżeli chodzi o to badanie, można powiedzieć, tego, co można w obecnej sytuacji prawnej?
Myślę, że tak. Myślę, że ta firma, o której mówimy, poszła o krok dalej i że jest to, no, może być odważny ruch. Natomiast mnie on nie dziwi, tak? Bo no, niestety sytuacja, w której jesteśmy obecnie, taka niepewność co do przepisów, ona niejako stymuluje tego typu pomysły, tak? To jest po prostu zachęta, żeby sprawdzić, na ile to się może sprawdzić w rzeczywistości, tak? Więc ja bym powiedziała, że to było coś, co było dla mnie naturalną konsekwencją tego wyroku i naturalną konsekwencją tego, że będziemy na pewno przez jakiś czas czekać na to, aż nowe przepisy się pojawią. Teraz jesteśmy, tak jak wspomniałam, w takim okresie przejściowym. Mamy jakieś założenia projektu zmiany prawa farmaceutycznego, która ma zastąpić aktualny przepis 94a. Natomiast nie do końca znamy jego konkretną treść. A jak wiemy, diabeł tkwi w szczegółach i no, same założenia tutaj no, niewiele mówią.